Wibracja sześć ma w kryształowej numerologii kolor zdecydowanie różowy. To może być też troszeczkę magenta, jeśli ktoś woli. Natomiast na pewno róż, nie granatowy, nie indygo. No, tradycyjna numerologia, jak zauważyłam, właśnie porządkuje wibracje tak, jak porządkuje się na przykład centra energetyczne. No i tutaj szósta czakra, wiadomo, ma kolor najczęściej granatowy, indygo, czasem fiolet. Natomiast jeśli chodzi o wibrację sześć, ona nie ma nic wspólnego ani z granatem, ani z indygo. Tutaj <clears throat> zdecydowanie mamy kolor różowy. Dlaczego? Ponieważ najważniejszym znaczeniem i przesłaniem wibracji sześć jest miłość. Miłość. Szóstka oznacza miłość, troskę, opiekę, odpowiedzialność. A zatem te wszystkie nasze przepiękne uczucia, przepiękne emocje, które towarzyszą zarówno związkom miłosnym, jak i rodzinie, jak i macierzyństwu. No przecież szóstka symbolizuje także macierzyństwo. Gdzie tutaj granat? Tu oczywiście dla mnie liczba sześć wibruje bardzo mocno tym różowym kolorem, ja to tak odbieram. W związku z tym również różowy promień i także archaniołowie, którzy związani są bardzo mocno z miłością, z troską, z uczuciami takimi rodzinnymi, opiekuńczymi, odpowiedzialnymi. I tutaj na różowym promieniu e, oczywiście mamy archanioła Hamuela, też archanioł taki, który pewnie jest większości z Was doskonale znany, ponieważ jest to archanioł, który patronuje między innymi związkom. No i oczywiście tutaj w wielkiej takiej spójności ze znaczeniem liczby sześć archanioł Hamuel jest takim archaniołem, do którego bardzo często układa się modlitwy, zanosi się modlitwy lub wykonuje się rozmaite praktyki i medytacje dotyczące szczęśliwego związku. A więc wszyscy ci, którzy szukają tego związku, albo ci, którzy czują się samotni, właśnie chcą spotkać swoją bratnią duszę, pracują z archaniołem Hamuelem. Tu czasami oczywiście mamy też sytuacje, w których pracujemy nad uzdrowieniem istniejącego związku, czyli właśnie wtedy, kiedy coś się w tym związku złego zadzieje, kiedy się pokłócimy, poróżnimy. Również modlitwa do Archanioła Hamuela czasem pomaga w tym, żeby odnaleźć wreszcie zgodę, wspólny język, żeby do naszego związku wróciła miłość, przyjaźń, szacunek i to wszystko, co dla naszych relacji intymnych jest takie ważne.
A zatem Archanioł Chamuel pomaga szóstkom właśnie we wszystkich tych obszarach, które są dla nich najważniejsze. W miłości, w uczuciach rodzinnych, we wszystkich sprawach rodzinnych, tych, które dotyczą zarówno układu pomiędzy partnerami, jak i tych, które dotyczą na przykład układów rodzinnych. A zatem Archanioł Chamuel wspiera również w takich sytuacjach, które dotyczą na przykład układów pomiędzy bratem, siostrą, pomiędzy nami i rodzicami, pomiędzy nami i naszymi dziećmi. Tutaj jak najbardziej możemy również pracować z innymi relacjami, na przykład z relacjami przyjacielskimi. A zatem Archanioł Chamuel wspiera również w tych wszystkich tematach, które dotyczą, dotyczą przyjaźni i takich relacji niekoniecznie <laughs> związanych z miłością intymną. Archanioł Chamuel patronuje też wszystkim tym tematom, które dotyczą pracy na poziomie czakry serca, a zatem szóstki mogą korzystać również ze wsparcia Archanioła Chamuela właśnie wtedy, kiedy potrzebują odnaleźć w sobie moc i zdolność do wybaczenia. Wybaczenie, współczucie, rozumienie drugiego człowieka, troska o drugiego człowieka, tolerancja. Te wszystkie tematy również znajdują się w różowym promieniu Archanioła Chamuela i praktyki z Archaniołem Chamuelem pomagają nam też właśnie w takich tematach dotyczących rozmaitych konfliktów, a szczególnie takich sytuacji, w których mamy problem z wybaczeniem. A zatem tematyka wybaczenia, myślę, że ogromnie istotna dla każdego z nas, również znajduje się tutaj pod patronatem Archanioła Chamuela. Żeńska manifestacja różowego promienia to Archanioł, czy też Archai Serafina, nazywana też częściej Archai Charity, czyli taka Archai współczująca, pełna miłości, wspierająca nas również w kwestii wszystkich związków i relacji, w których te uczucia miłości, przyjaźni i szacunku są dla nas ważne. Natomiast Archai Serafina przede wszystkim uczy nas miłości do samych siebie. I tutaj szóstki dostają wspaniałą opiekę w temacie, który jest dla nas ogromnie ważny. Śmiem nawet twierdzić, że obydwa tematy, o których dzisiaj mówię tutaj w kontekście wibracji sześć, są najważniejszymi tematami w naszym życiu. Pierwszy to właśnie miłość do siebie, a drugi to wybaczenie. To są takie dwa zadania, które z całą pewnością każdy człowiek na ziemi powinien przerobić, odrobić, czego każdy człowiek na świecie powinien się nauczyć i zrobić z tego coś zupełnie oczywistego. To są największe ponadczasowe prawdy. Kochanie siebie i wybaczanie innym poprzez rozumienie, że wszystko jest tylko pewną grą, która ma nas nauczyć rozwijania w sobie najpiękniejszych jakości. A zatem wibracja sześć dostaje tutaj fantastyczną pomoc właśnie w postaci Archanioła Chamuela i w postaci Archai Serafiny, dzięki którym może pracować z tym, co w naszym ludzkim życiu tutaj na Ziemi jest najważniejsze. Każdy z nas przychodzi tutaj na Ziemię, żeby nauczyć się kochania siebie przede wszystkim, ale też każdy z nas, zanim stąd odejdzie, powinien wybaczyć wszystkim wszystko. Jeśli nie wybaczymy, to zapętlamy się w tych kolejnych wcieleniach, już Wam kiedyś o tym też opowiadałam. Tutaj tylko jakby krótko przypominam, ponieważ różowy promień dotyczy również tego wszystkiego, co związane jest z wybaczeniem. A zatem dla wszystkich szóstek wspaniałe wsparcie w postaci Archanioła Chamuela i Archai Serafiny, którzy prowadzą do wybaczenia, do miłości i przede wszystkim do kochania samego siebie.